Sensacyjna wiadomość o powrocie Ryszarda Rynkowskiego na scenę. Tak szybko. Ryszard Rynkowski znalazł się w poważnych tarapatach. Artysta miał wystąpić na festiwalu w Opolu. Tam nie dotarł, za to wylądował na policyjnym dołku. Usłyszał też zarzuty dotyczące jazdy pod wpływem. Co dalej z karierą charakterystycznego wokalisty? Chyba dobrze. Właśnie usłyszeliśmy sensacyjną wiadomość o powrocie Ryszarda Rynkowskiego na scenę. Ryszard Rynkowski z zarzutem. Ryszard Rynkowski przez lata był szanowanym artystą. Teraz jednak jego wizerunek został mocno nadszarpnięty. 14 czerwca 2025 roku wokalista zapamięta na długo. Dzień później miał wystąpić na festiwalu w Opolu z okazji jubileuszu Jacka Cygana. Kilka godzin przed rozpoczęciem koncertu podaliśmy wiadomość o tym, że Ryszard Rynkowski miał wypadek pod Brodnicą. Poważniejszych obrażeń na szczęście nie odniósł, choć trochę rozbił głowę. Już w trakcie koncertu Jacek Cygan przekazał, że piosenkarz troszkę się potłukł, ale nie ma co się obawiać i podkreślił, że Ryszard Rynkowski to twardy chłop. Następnego dnia, w poniedziałek, 16 czerwca, Super Express przekazał szokujące ustalenia. Policja twierdzi, że artysta w momencie kolizji miał co najmniej 1,6 promila alkoholu. Usłyszał już zarzut. Ryszard R. Dostał zarzut kierowania pojazdem w stanie nietrzeźwości. Przyznał się do winy, ale odmówił składania wyjaśnień, przekazał nam prok. Rafał Ruta z Prokuratury Okręgowej w Toruniu. Ryszard Rynkowski kaja się w oświadczeniu. Z naszych ustaleń wynika, że Ryszard Rynkowski, artysta wyraził zgodę na publikację wizerunku, zbiegł z miejsca zdarzenia i udał się do domu. Gdy policja przyszła do niego, mocno spał. Później czterokrotnie został przebadany alkomatem i trafił na dołek. Ryszard Rynkowski nie odbierał od nas telefonu, ale za to wydał oświadczenie. Drodzy fani, chciałem wszystkich was najmocniej przeprosić za zdarzenie z dnia 14 czerwca 2025 roku. Zdaję sobie sprawę z tego, że zawiodłem wielu z was, szczególnie wspaniałą opolską publiczność. Obiecuję, że sytuacja ta stanowić będzie dla mnie lekcję, z której wyciągnę odpowiednie wnioski, kajał się artysta.
Menedżer o powrocie Ryszarda Rynkowskiego na scenę. Fani Ryszarda Rynkowskiego też na pewno mocno przeżywają tę sytuację. Wielu z nich, mimo wszystko, z niecierpliwością czeka na powrót piosenkarza na scenę. Często po takich aferach artyści chowają się do mysiej dziury, bo wygasić złe emocje. Kiedyś jednak z niej trzeba wyjść. Bogdan Zep, menedżer Ryszarda Rynkowskiego, w rozmowie z portalem Jastrząb Post odniósł się do koncertowych planów. Kiedy Ryszard Rynkowski wróci na scenę? Na razie nie. Od września, odparł krótko menedżer. Brzmi to sensacyjnie. Tak szybko. W końcu do września zostało raptem 2,5 miesiąca. Z drugiej strony może Ryszard Rynkowski chce szybko zmazać plamę. Może to jednak być ryzykowne. Pytanie, jak przyjmie go publiczność.